Witam wszystkich bardzo serdecznie w Game Saloon Simulator Demo. Demówkę pobierzecie na Steamie oczywiście i pierwsze co wchodzicie, macie język angielski, zmieńcie w ustawieniach na język polski. Pierwsze co chciałabym powiedzieć, jest to producent gier od Figur Tor bodajże. Tak, tą grę co mam serię. Także jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać, bo, bo mi się takie rzeczy podobają i też chciałam mieć kiedyś swój salon gier, w sensie w grze, więc yy, jestem bardzo ciekawa. Okej, mamy troszeczkę takie ścięcie na początku, ale co tam. Dobra, tu jest nasz salon gier, czy gdzie? Tutaj jest to... Wow, co tu jest? Tutaj się wchodzi? Nie, to idzie się tu. Tu mamy closed, okej. A tutaj i tutaj. Okej, tu mamy komputer. Mamy komputer, dekoracje, stoły, okej, strefa baru, mamy kupić. Okej. I podnieść ładunek mamy. Dobra. Okej, czyli jest jak w figurę i mamy umieść. Aha, i umieszczamy to gdzieś. No dobra, ja sobie to umieszczę tutaj. To pokazuje popularność twojego salonu, im większa, tym e, no, klienci i tak dalej. No to już wiemy. Dobra, kup napoje, komputer, rynek napoje. Tu mamy w ogóle jakąś babeczkę do obsługi, mamy zimne. No dobra, mamy kupić napoje. Kupiliśmy napoje. Idziemy teraz ładunek wziąć. No jak na razie mi się podoba, no bo trochę przypomina tę figurę, ale też fajne. W ogóle widzicie, figurę shop. To jest naprzeciw... Ja to wcisnęłam, przepraszam. To jest naprzeciwko. Wow, ciekawe, czy w Figure Shop też jest naprzeciwko to. Ale to sztos zrobili. Mega fajnie. To jest naprzeciwko. Dobra, mamy. Otwieramy sobie. Znaczy idziemy umieścić napoje. Może dostosować cenę produktu i tak dalej. Dobra, okej. Już idziemy, tylko musimy tutaj to dać. Kup automat do gier. Zaraz, ale teraz tak. Dostosować ceny trzeba. Aha, jeszcze nie mogę. No tak, bo to wszystko po kolei, nie mogę zarządzać. Ja muszę samouczek cały przejść, dopiero będę mogła cokolwiek z tym zrobić. Oczywiście jak na razie demówka jest darmowa, też nie wiem, kiedy dokładnie to wyjdzie, ale, ale na pewno wyjdzie. Dobra, zrobimy tutaj, bo to są rzutki. O! Mogę też brać udział. Jeżeli jesteś gotowy, otwórz swój salon gier. No ja jestem gotowa aż tak, bo jeszcze bym chciała to zarządzanie wdupcyć, no ale nie mogę. Kurde.
Dzień dobry. Gratulacje, ukończyłeś samouczek. Twój salon jest gotowy. Aby prowadzić swój salon, kup więcej automatów do gier, rozwijaj swój salon, zwiększ popularność, jesteś najlepszym w branży. No i tak też będzie. Jesus Christ. Christ, teraz mogę zarządzanie. Aha, to to nie jest. Ustalanie cen, dobra. Water. Okej, czyli cztery, pięć. A czekajcie, teraz jaka jest tam... No dobra, potwierdź. cztery osiemdziesiąt. Aha, minimalna to cztery, dobra, no to tu też potwierdzimy. Będziemy po prostu mieć mniejsze ceny. Dzień dobry. I co ty się tak patrzysz? A, water, water. A i jej radzimy, co ma zrobić. Przygotuj. Aha, dobra. Jak mam kliknąć? Wow! Klapnęłam ją niechcący. Tabem mamy wziąć, okej. Mamy tutaj śmietnik i inne. Dobra, tego w samouczku nie było, więc słabe. Dobra, przygotowana jest woda. Następnie co możemy jeszcze tutaj sodę kupić, dobra. To kupmy sodę. Następnie czy coś jeszcze możemy? Nie, tutaj nie możemy. Dekoracje mamy, no to mamy sofy i inne tego typu rzeczy. Ile ja mam pieniędzy w ogóle? A, sto dwadzieścia osiem. Gry. Tutaj sto pięćdziesiąt. Innej strefy nie ma. I zarządzanie, zatrudnienie, ustalanie cen. No moim zdaniem dobrze to na razie ogarnęli. Oj, nie do śmieci. Order. I biorę. Teraz biorę sobie wodę. Nie, biorę wodę. Aha, tackę. Tackę na wodę. I zanoszę. Okej, dobra, rozumiem. Przygotuj. Soda, soda, pa. Zaraz idę, idę. Soda, soda, pap. Aż mi to wchodzi w głowę. Dobra. Postaw, jedenaście, dobra, ja rzucam. Aha. Dobra. Ile mam? Ulala, okej. Teraz on, ja mam trzy, okej, dobrze się zaczyna. Okej. Już byleby tu nie przywalił więcej. O nie, przywalił dwadzieścia pięć. O ja. Aha, tu muszę koszt zbierać. Okej, dobra, czaję baziorę. Możesz jeszcze przygotować to? Będziemy zbierać teraz tutaj. O, dzień dobry, dzień dobry, jestem gotowa na ordero, a pan też jest gotowy? Czy jeszcze nie jest pan gotowy? Ja postoję, poczekam. Zaraz. Dobra, soda, soda, pap, dawaj, dawaj to. O. Ale fajnie tą sodę robią. Mega fajnie. To było szybkie, no bo ona jest szybka, no co ja mam powiedzieć?
Mogę grać, to jest fajne. Dobra. Rzucać. Aha. Ojeju. Dobra, wróć. Ciekawie. Siema, siema, a. Już biorę. Robię. No na początku to wiecie, jak to jest, nie? sto trzydzieści dwa to nic nie kupię. Dobra, dzień dobry. Zakładam się z tobą, ja się lubię zakładać. Dobra, dawaj, piętnaście. A ja? O! O nie! Tylko siedemdziesiąt siedem. Ale udało mi się, dobrze. Ale pięćdziesiąt siedem masz? W drugiej rundzie? To było w ogóle. What? dziewięć, udało mi się. Uuu, już prawie. E, dzień dobry. Oczywiście water, ja tutaj już biorę. Water, no podoba mi się. Takie fajne funkcjonowanie, mega. A że pięćdziesiąt siedem? Aha, bo ja trafiłam w to czerwone. Okej, a to jest razy ileś, ja nie pamiętam ile, ale no dosyć mocno. E, dzień leci sobie tak sobie. No wiecie jak to jest, nie? Dekoracje, drugi stół. Ewentualnie mamy jeszcze coś? Nie. Drugi stół kupmy. I tutaj rynek też kupmy to i to. Nie ma co, trzeba kupić drugi. Już zaraz podchodzę. Już zaraz. Mam jeszcze drugi stół tutaj, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ja chcę salon G E R. Dobra, tutaj już, witam. Okej, water. A, water, przygotuj, please. Ja sobie zbiorę kosz od razu. No i water od razu jest przygotowana. Nie ma co. Idę. O nie, już, już. A wygrałabym z nim, kurde. Dobra, tutaj, witam. Water. Water, my friendo. My friendo, best friendo. Dzień dobry. Water. Mhm. Cały czas teraz ta soda mi będzie chodzić w głowie. No niestety. Niestety tak bywa. Dobra, tutaj woda. Na razie jeszcze też wodę postawimy tu. Tu jest kosz. Dobrze, super. Już zaraz idę.
No podoba mi się gra, chciałabym w nią grać. Czas mnie trochę wkurza, ale wiecie jak to jest. A, tu są obok jeszcze, Boże. Siema, co byś zjadł? Wypiłbyś wodę. Dawaj drugą od razu. Dzięki. Proszę bardzo. Wodę. Ciekawe, do której jest otwarty ten salon. Czekajcie, sto dziewięćdziesiąt jeden reputacji mamy. Ciekawe, czy możemy coś jeszcze z rynku? Nic nie możemy. Dekoracji sofy też nie możemy. Tutaj gry też nic nie ma. I zarządzanie też nic nie ma. Czekajcie, ile te dekora-, ile gry? trzysta pięćdziesiąt aż reputacji. Wow, wow, to, to, to trzeba trochę się napracować. Dzień dobry. Witam pana bardzo serdecznie. Ja tutaj posprzątać tylko, bo... Up, już idę. Siema. Da się więcej? Nie. Dobra. Ulala! No i zero. Zawsze to zero musi być. Dobra, ile ty ugrasz? No. Pewnie więcej ode mnie ugra. O nie, no i super, ekstra, dzięki. Witam. Water soda, soda water. Jasne, nie ma problemu, Staszek. Staszek, Basia. Mogę ja w ogóle tak zrobić na przykład? Nie mogę tego. Woda. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam do nowo otwartego Game Salonu. A nie mogę nazwy zmienić jeszcze. Game Salonu, który jest naprzeciwko Figure Shop. Szkoda, że to jest połączone i nie widać moich figurek, albo że dwóch nie prowadzi się naraz. To też by było mega spoko. Aha, że oni grają e, między sobą. No spoko. No problem. Ui. Pokaż, pokaż, jak to tam chodzi. Ale zarabiam na tym, nie? Chyba. Tak, pięć. A, bo to trzeba odbierać. Okej, nice. pięć dolców, spoko. Mam stówę. Więc nie, no tutaj nic więcej nie widzę, bo żebym jedzenie. Musiałabym to wszystko, reputację, wiecie, cały czas. Ale nie potrzebuję stołu. Witam, witam. Dwie wody. Już się robi. Woda. Water. Water, please. Długo trwa dzień. Tak jak w sumie nie. Figura troszeczkę szybciej chyba leci, albo ja tego nie zauważam. O.
Soczek taki spoko z sody. To tu jeszcze dalej pewnie się nie da iść jak tutaj dokądś. No i tu będzie pizza shop. To coś, jeżeli tak jest napisane, to może będzie pizza jeszcze. Fajnie by było tak, wiecie, pizzerman i te sprawy. Mamy zakończyć dzień. No i super. I zakończymy sobie dzień. A nie, jeszcze tutaj bym pograła, ja bym chciała. Akceptuj. Chciała. Zaraz pewnie. What the fuck? Może jednak bym nie chciała? pięćdziesiąt trzy aż nawalił. O kurde. Mistrze jacyś. Hmm. Spoko, jeszcze raz sobie rzucimy. Albo dobra, nie. No i moi drodzy, tak wygląda raport dzienny. Myślę, że to jest mega spoko gierka i myślę, że na pewno zrobimy z nią, z niej serię, tylko troszeczkę jakby przyspieszyli czas, to by było fajne, co i tak dam im na feedbacku. Bardzo dziękuję. Tutaj trzynaście minut, prawie piętnaście minut takiego szybkiego demka. Jak wam się podoba, ocencie sami. Jak dla mnie jest dziesięć na dziesięć, no dobra, dziewięć na dziesięć, bo ten czas mnie jednak odpycha.